Witajcie w powtórce Centurionem AX w losowaniu na dyszki na mapce Stepy. Tutaj już tym razem bitewka standardowa. Bohater kieruje pojazdem, który według wielu jest naprawdę porządną konstrukcją i muszę przyznać im rację, jest to maszyna, która potrafi wiele, czasami nawet coś odbije, chociaż nie jest to regułą. Ta wieża nie jest tak pancerna jak chociażby w UDS-ie, gdzie tam wystarczy być nad przeciwnikiem, żeby być już w miarę bezpiecznym. Tak niestety tutaj trzeba naprawdę mieć troszkę farta. Poza tym mamy ten garnuszek, który jest w stanie nam wyrządzić dość sporo problemów i przynajmniej to, jeśli chodzi o wieżę, to... No, sorka. No to powiem tak. Generalnie, jeśli strzelicie nie w skontowaną część, to wejdzie. Ale jeśli strzelicie w coś, co jest naprawdę dobrze skontowane, to już tak kolorowo nie jest. Poza tym kumulami po dachu wchodzi praktycznie jak złoto. Fajną tutaj sobie zrobili, można powiedzieć, zasadzkę. Zobaczcie, dwa STRV-y, jeszcze my. To jest, no tak lekko licząc, jakieś 8 tysięcy, ponad 10 w sumie tysięcy TPM, bo STRV mają po 4 kafle, więc no powiem wam tak. Było nieźle, teraz niestety jeden trafia po strzale lodówki do garażu, a my postaramy się tego Pattona dorwać za wszelką cenę. Poza tym wykrywamy lodówkę, jest na szczęście dosyć daleko, tyłem ten Patton nas widział tyłem, więc miał odrobinę tutaj farta, no ale TVP przeładowany nie do końca, bo niemożliwe, żeby te dwa pociski, które wcześniej na niego zużył, dorwał jeszcze raz, no ale udało się dobić tego Pattona olbrzymim kosztem. Popatrzcie, jeszcze ponad minuta do naprawienia magazynu amunicji. Słabo to widzę. Oj, słabo, jeszcze na blisko podjeżdża wutek. Intuicja, pchaeczek, wchodzi za 500. Tylko że teraz sojusznicy, popatrzcie, jaka tutaj jest panika. Nikt nie chce się spotkać z tym TD-kiem. No dosłownie nikt, bo wszyscy dobrze wiedzą, jaki potencjał w robieniu uszkodzeń to dziadostwo ma. 2000 chyba 700, jeśli dobrze kojarzę, ma na tym magazynku. A tam po drugiej stronie jeszcze lodówka, którą też można by poczęstować haeczkiem. Tylko że zdążyła się schować po drugiej stronie za skałką grill, no i trzeba podejmować odważne decyzje. Tam nasi po drugiej stronie na linii 1-2 dzielnie walczą. Sytuacja wydaje się być nawet nie najgorsza. Mamy przewagę w czołgach, delikatną przewagę w HP, która może stopnieć jednym strzałem od lodówki. Na szczęście ona albo się cyka tu wyjechać, albo nie chce po prostu ryzykować. Poza tym, to no, Tutaj ona jest na straconej pozycji. Jeszcze jeden taki haeczek i gościu mówi nam papa. Tylko troszkę zbyt odważnie wyjechaliśmy w tym momencie. Mam takie wrażenie, ale nic złego się nie stało. T57 Heavy nam pomogło. No i grill. Tutaj bohater. Zobaczcie, ile on nastrzelał z haeków i tu bym uważał. <laughs> Ej, ja wam nie chcę nic mówić, ale ogólnie w tym momencie nie jeden rzuciłby myszką. Ledwo co naprawił magazyn. <laughs> Znowu mu go zrypali. I tutaj, no naprawdę, to jest problem w tych pojazdach. One od frontu, podobnie jak Super Conqueror, dostają z magazynem bardzo, bardzo często i tutaj czasami nawet można wrzucić sobie eksperymentalne wzmocnienie, także żebyście wiedzieli, że ten pojazd wymaga czasami odpowiednich modułów. Na Superkoniu takie, że tak powiem, miałem ustawione, żeby mi ten magazyn nie padał, no ale też bohaterowi zdecydowanie przydałyby się prawdopodobnie perki na bezpieczne magazynowanie, bo ich chyba nie ma, albo po prostu turbo pecha. Próbowaliśmy FV przebijać po tej belce, którą on tam ma tak do nas ładnie, pięknie skontowaną, no ale ma chłop troszkę więcej farta, no i teraz ten strzał taki troszkę niepotrzebny wleciał z powrotem zestaw naprawczy, jeden strzał od FV, jesteśmy albo w garażu, <laughs> albo magazyn od odłamków uszkodzony z powrotem. No, miejmy nadzieję, że to tak źle wyglądać nie będzie. Niestety, jak widzicie, druga strona poległa i to dość sromotnie. Tam Batchat ze piątką prawdopodobnie jadą już na naszą bazę, co gorsza. Przeciwnik ma żywego lighta, czyli to będzie dla nas dość spory problem i taka przeszkadzajka. Tam już wykryła naszego leoparda, także to nie jest nic przyjemnego i z sytuacji, gdzie była nadzieja, że będzie dobrze, teraz mamy 5000 HP w plecy, minus leoparda, który chyba miał wtedy full HP. Zagapił się po prostu chłopak, no da się mu wybaczyć i ta bitewka mniej więcej w okolicach 6 minuty wydaje się być rozstrzygnięta, ale widzieliśmy niejednego koło Bonowa. Raz chyba gościu nawet ugrał 1 na 8, więc z fartem to z fartem, ale mu się udało. Mantikorka ma zdjętą gąsienicę i tu można by na nią załadować hajeczka, jednakże bohater tego nie robi, woli zostawić tego hajeka, no właśnie, na kogo? Na Batchata w tył może.
I leci pocisk od arty, trzeba tu bardzo uważać. No i a propos Batchata, to jest taki miły pan przed nami. Fartownie siadło, już praktycznie się schował. FV w nas mierzy i celuje, Batchatynka przeszkadza i to jest arta, która nie daje nam żyć z reguły. No i teraz padło nam wsparcie na plecach, od frontu problemy, z boku problemy, czyli no po prostu lekko mówiąc nie jest tutaj wcale łatwo, a mnie jeszcze w dodatku dusi ten kaszel, że masakra. Ładnie strzeliliśmy E5 po garnku, no ale tu już będzie i koncept jechał, i pewnie K91. No koncept nas poczęstował, no i teraz będziemy mieli bardzo duży problem z tym K91. No chyba, żeby nam ktoś pomógł. Jesteśmy tutaj we trzech bardzo okrążeni. Wszyscy jesteśmy na hita od przeciwnika. No i trzeba by tą E5 po garnku jeszcze raz poczęstować i uważać na koncepta. No, pojawia się. Bohater złapał go w ostatniej chwili, kończymy go. No ale tutaj sytuacja bardzo tragiczna, przeciwnicy są ze wszystkich stron. No i mamy 9600 nastrzelane. A ja mam coś takie wrażenie, że może być chyba nawet dyszka przekroczona w końcu, jakiś tam strzał koncepta na ślepo poleciał. Ale mniejsza z tym. Bitewka niestety przegrana, 9 kafli nastrzelane, 3 fragi. No i co by tu dużo mówić, szkoda, bo mogło być tutaj zdecydowanie więcej tych uszkodzeń. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, na razie, cześć i czołem.